Miasto Zdrowia, gość Dominik Węgorek.
Miło mi.
Witam Państwa i proszę Państwa, pytanie do Dominika. W jaki sposób ciało do nas przemawia, że jest coś nie tak? W jaki sposób, od, przeczytam Państwu, co dzisiaj dostałem na wiadomość, wiadomości w, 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 w internecie, jakie są objawy pierwsze raka jelita. Męczyłem się ponad rok i ciało do mnie mówiło, a ja nie zwracałem na to uwagi.
Wiesz co, to jest ciekawe, co teraz właśnie przeczytałeś, bo u mnie było podobnie. Ja dostałem kiedyś zapalenia węzłów chłonnych jakieś trzynaście lat temu. Miałem wtedy sto trzydzieści kilogramów, miałem e, kilka przedsięwzięć, których nie potrafiłem odpuścić i po prostu się nimi zajmowałem i tak sobie leżąc, bo nie byłem w stanie wyjść z domu sześć tygodni, tak naprawdę zadawałem sobie takie jedno fajne pytanie, które mi przychodziło. Ile mam życia w życiu? No okej, mam możliwości, mogę sobie coś zrobić, ale czy mogę to zrobić? Bo jestem w jakimś takim, dostrzegłem, że w takim byłem kołowrotku. Takim kołowrotku, gdzie ciało mnie zatrzymało, bo często mamy takie sygnały, tak?
Ale to był umysł. To był umysł, który ci powiedział. A czy ciało też mówiło? W jaki sposób? Czy jesteśmy w stanie dialogować z naszym ciałem, bo ciało nam mówi, halo, tu mi coś nie domaga. To znaczy spuchnięte łydki, to nie znaczy, że tutaj łydki są chore, bo ta choroba przenosi się gdzie indziej.
Mhm. No to jest tak naprawdę też ciekawe, co powiedziałeś, jeżeli...
To jest sygnał nie łydek napuchniętych, ale innego organu chyba, tak?
No to jest też innej informacji, tak jak ja to obserwuję, bo jeżeli jest ta woda się zatrzymuje, no to znaczy, że nie ma przepływu, czyli nie ma jakiejś równowagi, tak jak w życiu.
Tak, ale to mówimy o wątrobie między innymi, bo to jest...
Tak, można oczywiście mówić o organach, ale tak jak powiem Ci takiego, z takiego punktu, jak ja to zaobserwowałem u siebie, dostałem zapalenia węzłów chłonnych. Próbowałem jednych, drugich, standardowych metod, nie takich, w końcu zacząłem się obkładać liśćmi kapusty i podjąłem decyzję gdzieś wewnętrznie, że czas coś zmienić. Czas coś po prostu zmienić, jakoś znaleźć tą przestrzeń dla, dla siebie, dla, dla bliskich, jakby ciało woła, czyli ja byłem w takim okresie, gdzie jak byłem w tym pędzie, to nie widziałem w ogóle te innego, tylko cały czas pęd za czymś. Przychodziłem jedno zadanie, drugie zadanie, trzecie zadanie, dwudziesta trzecia spać, wstać o trzeciej i tak to u mnie trwało. W momencie, kiedy się zatrzymałem, co nie było komfortowe, bo też przyzwyczajony do tego, że ciągle działam, no to mówię, co mi to chce pokazać. I nagle pokazało mi to, że po prostu coś trzeba zmienić, ale kto to ma zmienić? No przecież nikt za mnie tego nie zmieni. Jeżeli ja się nie, nie zajmę sobą, nie zajmę się swoim zdrowiem, nie zajmę się tym, co widzę, sto trzydzieści kilogramów, kolana bolą, et cetera, inne rzeczy, no to kto się tym ma zająć?
Szanowni Państwo, i to jest to przesłanie, które chcemy do Państwa skierować.
Dobrze, że pracujecie, dobrze, że odnosicie sukcesy, trzymamy za nie, ale równocześnie miejcie czas dla siebie, zatrzymajcie się, zacznijcie dialogować z waszym, z waszymi włosami, oczyma, skórą. To wszystko mówi do nas, dłońmi, e, kończynami. Już nie mówię o innych, e, innych ważnych elementach fizjologicznych związanych chociażby z, także z, no, ze stolcem, bo to jest ważne, jaki on jest. A więc te, czy się pocimy, czy nie pocimy, ciało ciągle jest z nami w dialogu. Czy my jesteśmy z nim? Zatrzymajmy się, zacznijmy rozmawiać z naszym ciałem.